O, witam wszystkich. Dzisiaj kolejny odcinek z Diabełka i z naszą uroczą mniszką udaliśmy się na pola niedoli, by odszukać a, kryjówkę kozłoludów, a w nim e, część, jedną z trzech części mm, miecza nieznajomego. Więc no, brzmi ciekawie. Tak jest. Straszne spadki F P S-ów. Nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia dlaczego. Jakieś opuszczone gospodarstwo. Był sobie kurnik. Sprawdzimy ten pas. A to dla barbarzyńców. A, nie jest potrzebne. To tak samo. Dobra, jedziemy dalej. Szukając. Oczywiście najpierw odkryję całą mapę, a później udam się do tej kryjówki. A tu chyba coś jest.
Znam ten rodzaj magii. Musi tu być fragment miecza nieznajomego.
No to super, ale to dopiero później. Tak jak mówiłem, najpierw chcę odsłonić całą mapę. A nuż coś ciekawego znajdziemy. Dawać, dawać. Elegancko.
Yy, wiadomo, wolniej to idzie ze względu na to, że mam mm, poziom mobów zwiększyłem, zwiększony o trzy. Jednak, jednak ich wytrzymałość, damage i tak dalej troszkę jest zwiększone. Ze względu na to, że, że przy zwykłej, naprawdę zerowej a, sile mobów, normalnej sile mobów, to za prosto by to wszystko było. Po prostu szliśmy byśmy je jak kurwa przez masło, więc postanowiłem sobie zwiększyć, żeby to troszkę większym wyzwaniem było. Oczywiście też nie chciałem przesadzić, że będę na przykład pięć minut bił jednego moba. To nie na tym polega. Ale ta trójeczka.
Inspirująca walka.
Tak. A masz coś tam jeszcze tu?
Niewiele wiem o twoim zakonie. Urodziłeś się już jako templariusz?
Nie. W naszej regule jest napisane. Tak jak człowiek uprawia rolę, tak nasz zakon musi usunąć chwasty. Znajduje więc grzeszników i daje im nowe życie, zmieniając ich w wojowników światłości.
Mamy podobny werset. We wszystkim szukaj równowagi. Gdy nie ma powodzi, nastanie susza. Gdy nie rosną chwasty, panuje głód. Jeżeli jesteś chwastem, templariuszu, udało ci się znaleźć tę równowagę.
Nie wszyscy są tak silni jak ty. Ja nie byłem.
No. Tak jak mówiłem, to jest dużo właśnie takich o, rozmów, dialogów. A, pole Tristram.
Pola wokół Tristram to żyzne tereny o łagodnym klimacie. Przesądni rolnicy trzymali się od nich z dala przez jakiś czas po upadku starego Tristram, ale z czasem porzucili swe niedorzeczne uprzedzenia i raz jeszcze chwycili za pługi i motyki. Teraz dostarczają plony zarówno do nowego Tristram, jak i Wortam.
Tak jest. Kurnik. No i się pierza posypały. A, zbugował się troszkę. Dobra. Jedziemy.
No, posłuchamy teraz dziennika.
Nie rozumiem, o co tyle zamieszania. Zginęło paru wieśniaków i wszyscy nagle uciekają na wzgórza. Uprawiam tę ziemię od dwudziestu lat i nigdy nie widziałem żadnych potworów. Nie ma powodu, żeby przerywać żniwa.
Tak jest. Szukamy dalej. No, to będzie ten. Dobra, to już wiemy, gdzie później się udamy. Tak jak mówię, no, ja zawsze wolałem sobie poeksplorować całą mapę. No, zawsze to jest exp. Jakiś może ciekawy loot gdzieś wypadnie, więc mówię, warto, warto. Choć znam ludzi, którzy po prostu yy, wykonują zadania i lecą dalej, tak? Ale ja wolę zawsze mieć ten jeden bar expa więcej. Zawsze gdzieś jeden level więcej nie zaszkodzi, a wręcz przeciwnie, będzie się o wiele lepiej grało i łatwiej. Więc tutaj musicie się do tego przyzwyczaić. W moim przypadku. A. Oczywiście też nie będę na przykład, wiesz, każdego e, poziomu jakiegoś dunga przechodził. Na przykład jakiś e, dungeon e, z bossem będzie miał cztery poziomy, to nie będę tych czterech przechodził, tylko po prostu będę nagrywał mm, ten jeden poziom najważniejszy, lub może z dwa i, i, i to wszystko, więc, więc spokojnie, to też nie będzie tak. O, pułapka. Eee, o, ktoś tutaj silniejszy widzę. Dobra, a, nie zdążyłem.
To powierzchowna rana.
Nie mam dość siły duchowej.
Dobra, dobra, spokojnie, damy radę. Dobra, czas się ewakuować.
Patrz, cóż za mocarny przeciwnik!
Te cholarne, cholerne drzewo, kurwa, dobra, pa. Leżeć.
Wracają mi siły.
Zaprawdę był to godny nas przeciwnik!
No, jakby nie było. Lutnijmy, a to da. Łowcy. Dawać, dawać. A, piękna, piękna potyczka, bardzo mi się podobała. A, śmieci wyrzucimy, pas, no mamy przy. Dobra. Zwłoki. Kolejna pułapka. A bufik zawsze się przyda. No, zapiszemy sobie. I jedziemy, jedziemy dalej. Mam nadzieję, że z czasem też nie przesadzę, że zmieszczę się w tych pół godzinach, jeśli chodzi o te pola niedoli. No, nawet nie spojrzałem, kiedy włączyłem nagrywanie, no ale trudno, będzie troszkę dłuższy odcinek. Jakoś damy radę. Co my tu mamy? Tu widać jakiś kolejny podziemie, jakiś dunk. Ale to może
Nie umarł dawno. Zabójca jest niedaleko.
kiedy indziej.
Kiedy indziej skoczymy do niego. I but nie ma, kurwa. O, zaraz levelik wpadnie, no to super.
Moja moc znacznie wzrosła.
Templariusz awansował. Bardzo cieszy. Wiadomo, im większy level, tym więcej nas healuje. Kolejna pułapka. <clears throat> Przepraszam na mój głos, ale mam problemy z gardłem ostatnio. <clears throat> I trochę ciszej po prostu muszę mówić. Cholerne choróbsko pomału mnie chwyta.
Co zabiło to stworzenie? Oto i przywódca.
Jedziemy, jedziemy z nim, jedziemy. O, trochę tego tutaj jest.
Wiele godzin ukrywaliśmy się tutaj z żoną przed ścierwojadami. Na pewno chciałaby cię poznać i podziękować za pomoc.
No okej. Jedziemy.
Kochanie, ta kobieta uratowała nasze gospodarstwo.
Toż to...
Nie bądź taka skromna. Jesteśmy twoimi dłużnikami.
Muszę... E, muszę iść.
O kurwa.
Och, zasnęła.
Okej. No, kto co lubi. <laughs> Każdy ma jakieś swoje zboczenia, prawda?
Chwała ci!
Jest dwunasty level, super. Dawać, dawać, dawać. Dobra, już to na mapę. Jeszcze się udamy tu niżej, bo też szukamy e, czeladnika kowala. Jak się nie mylę. Chyba że pomyliłem. O, mi się wydaje, że chyba tak. Że już go odkryliśmy. Mylą mi się już questy. Jakieś. No dobrze, moi kochani. Oczyściliśmy pola niedoli. Odwiedziliśmy bardzo miłego gospodarza z bardzo no, oryginalną żoną. A w następnym odcinku legowisko kozłoludów. Kazdrów, przepraszam. Więc do usłyszenia i dziękuję za uwagę. Hejka!